Cześć, dzisiaj będzie recenzja niedrogich, bezprzewodowych słuchawek od marki Marvo. Jest to model H G dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt sześć W. Słuchawki, które kosztują poniżej stu pięćdziesięciu złotych, a mają całkiem fajne funkcje i są dobrą alternatywą dla drogich headsetów, które kosztują po trzysta pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt i więcej złotych od innych marek. Natomiast nie obyło się też bez paru mankamentów, o czym oczywiście dzisiaj też Wam powiem. Recenzja jak zwykle będzie wyczerpująca, będzie test mikrofonu, będą wrażenia dźwiękowe i dowiecie się, ile te słuchawki chociażby wytrzymują na jednym ładowaniu. Dla Waszego komfortu w opisie filmu są linki z aktualnymi cenami tego sprzętu i promocjami, tak więc od razu się dowiecie, gdzie można kupić ten sprzęt najtaniej, a tymczasem bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Dzisiaj mam dla Was bardzo fajne słuchawki bezprzewodowe, ponieważ naprawdę fajna jest w nich cena. Do stu pięćdziesięciu złotych w promocjach widziałem za sto trzydzieści, nawet czasami taniej, ale tutaj już nie będę spekulować, linki macie w opisie filmu, zawsze możecie sprawdzić, ile aktualnie kosztują, ponieważ ceny na przestrzeni miesięcy czy lat się zmieniają. Kolejny fakt jest taki, że są to słuchawki lekkie i wygodne, ale sobie zważymy też je dzisiaj i powiemy o tym. Będzie także test mikrofonu. Już wstępnie możecie zobaczyć, zaraz zobaczymy je bardzo dokładnie, ale po kolei, czego dowiadujemy się z pudełka. Jest to model H G dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt sześć W, bezprzewodowe słuchawki gamingowe z R G B. Z tyłu mamy stereo sound, ale jest też coś takiego jak tryb gamingowy, o czym Wam powiem w trakcie testu. Przetworniki o średnicy pięćdziesięciu milimetrów, regulacja głośności, bezprzewodowe i odłączany mikrofon. Natomiast uwaga, co jest tutaj bardzo ważne, w tym zestawie nie ma żadnego adaptera, czyli urządzenia, które podłączamy do komputera poprzez U S B i te słuchawki się łączą poprzez to urządzonko. Nie ma czegoś takiego. Te słuchawki mają tylko i wyłącznie wbudowany moduł Bluetooth. Jest to Bluetooth w wersji pięć zero. Więc co to oznacza? Że musicie mieć Bluetooth w komputerze. Z laptopami nie będzie problemu, bo mają Bluetooth, z urządzeniami mobilnymi też nie będzie problemu, tablety, smartfony mają. Natomiast nie wszystkie pecety. Ponieważ jak ktoś ma płytę główną z wbudowanym Bluetooth, to nie będzie problemu. Ja mam dwa takie komputery, ale osoby chcące kupić te słuchawki, a nie mające Bluetooth, muszą zaopatrzyć się w adapter, który kosztuje tak od około trzydziestu do czterdziestu złotych, więc wydatek nie jakiś kosmiczny, ale zawsze dodatkowy. Zasięg do dziesięciu metrów, pasmo przenoszenia standardowe od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców, czułość około stu decybeli i impedancja około szesnastu ohmów. I napięcie baterii to trzy i siedem dziesiątych wolta, a pojemność to tysiąc miliamperogodzin. Kompatybilność producent podaje P S cztery, P S pięć, P C T, Android, Mac O S oraz iOS. Oczywiście do Xboxa też, ale to już wtedy trzeba przewodowo sobie kabelkiem podłączyć do pada, więc to już nie będą słuchawki bezprzewodowe, ale skorzystać do Xboxów można, to tak od siebie tutaj dodam.
Dobra, pudło mamy omówione. Co jeszcze znajdziemy w zestawie? Jest naklejka, są instrukcje i mamy dwa kabelki. Pierwszy z nich to U S B na U S B typu C, długość jeden metr do ładowania słuchawek. No i to, co się właśnie może przydać do Xboxów, czyli czteropinowy kabelek mini jack, mini jack, długość półtorej metra, standardowa gumowa izolacja, ale oczywiście może się przydać. A teraz już widzimy same słuchawki, które mają bardzo fajną konstrukcję, ponieważ mamy tutaj taki materiałowy, przyjemny pasek z takimi wzorkami jeszcze, żeby było zabawniej, który jest bardzo przyjemny w dotyku. Jest to miły materiał. Na zewnątrz mamy prawdopodobnie metalowe prowadnice, ale to na zewnątrz jest takim tworzywem zabezpieczone, więc system wygląda ok. Sam ten pasek, jak widzicie, ma tutaj taką regulację, że możemy go dać sobie niżej, wyżej, więc można sobie troszeczkę też wyregulować to, ale moim zdaniem nie ma takiej potrzeby. Po bokach mamy matowe zaczepy, te słuchawki mają pewną ruchomość, jest tutaj też logo Scorpion i oznaczenie right left. Tak wygląda z tą ruchomością, więc słuchawki się fajnie też dopasowują, troszeczkę na boki, ale bardziej góra-dół. I mamy tutaj matową obudowę, ale te boczki tutaj mamy z błyszczącego tworzywa, więc taka odrobinka jest błyszczącego tworzywa i tutaj w środku też troszkę go jest, ale na szczęście nie za dużo. Z przodu elementy LEDowe, które możemy włączyć, wyłączyć i konfigurować. Mikrofon, tak jak było na początku, jest wyczepiany, więc nie ma tutaj problemu i mikrofon się dogina. Tak, całkiem fajnie. No i na lewej słuchaweczce, tej z mikrofonem, mamy całe centrum sterowania, ponieważ mamy mikrofon, mamy gniazdo U S B do ładowania, mamy gniazdo mini jack, żeby sobie podłączyć przewodowo. Jest też dioda, która sygnalizuje działanie, parowanie i inne rzeczy. Mamy włącznik, wyłącznik, który jest także przełącznikiem trybów, czyli przy jego pomocy można włączyć chociażby tryb gamingowy, a można także włączyć, wyłączyć słuchawki. A tutaj mamy włącznik, wyłącznik mikrofonu w postaci suwaczka. Chociaż moim zdaniem troszkę wygodniejszy byłby wciskany przycisk, taki wciskany, wyciskany, że jakby to było wyłączone, to on by tak bardziej wystawał, ale okej, też może być. I potencjometr, który jest umieszczony w takim miejscu tuż za zakrętem, powiedzmy, więc dość łatwo na niego trafić. Mógłby odrobinkę więcej wystawać, ale jakiejś tragedii nie ma. I cała skala głośności to jest jeden, dwa, tak, trzy przesunięcia, więc możemy dość precyzyjnie regulować głośność, ale uwaga tutaj taka ode mnie, że ta głośność reguluje się tak bardziej skokowo, czyli nie płynnie, a bardziej, że przesuwamy i nie mamy troszkę głośniej, tylko już mamy ileś tam głośniej. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, postaram się Wam to też pokazać na przykładzie praktycznym jak zwykle. Co można zrobić z elementami LEDowymi, to też pokażę w osobnej sekcji. Natomiast same pady według mnie są naprawdę fajne, ponieważ przede wszystkim mamy pady materiałowe, czyli dobra cyrkulacja powietrza, uszy nie powinny się pocić. Natomiast coś za coś idzie z tym słabiutka izolacja dźwięków z otoczenia. No i też w drugą stronę <laughs> również to działa. Czyli jak będziemy grać w grę czy słuchać głośno muzyki, no to też tych słuchawek to będzie się wydobywać na świat zewnętrzny, czyli na przykład domownicy będą mniej więcej słyszeć, co tam sobie odtwarzamy.
Natomiast pady mięciutkie, wypełnienia jest dość dużo. Dość fajnie tutaj to pracuje w praktyce. No i przez te kilkanaście dni testów nic się nie ubiło, więc też to jest dobra oznaka, że nie jest to jakaś taka najtańsza, najzwyklejsza gąbka. W dotyku całkiem miły ten materiał. No i wnętrza też wydają się dość duże, anatomiczny kształt. Zmierzmy je sobie. Mamy około siedemdziesiąt milimetrów na wysokość, więc całkiem sporo. I jakieś czterdzieści pięć tutaj w tych szerszych miejscach, a na dole około czterdzieści milimetrów na szerokość, a na głębokość jest to jakieś osiemnaście milimetrów, czyli mniej więcej taki standard, jeśli chodzi o głębokość. Natomiast generalnie wymiarowo są to nauszniki duże. Większość uszu powinna się tutaj bez problemu mieścić, więc uniwersalnie to wypadło. I kolejny aspekt, czyli waga słuchawek. Mamy zero, wytarowana nasza głowa. Moja waga pokazuje dwieście dziewięćdziesiąt pięć gramów, więc teoretycznie raczej już tak jest cięższy, chociaż wcale bym tego nie powiedział, mając je na głowie, ponieważ na czas testów odstawiłem moje słuchawki bezprzewodowe, montowałem filmy, słuchałem muzyki tylko w tych i powiem Wam, że w ogóle mi nie ciążyły, więc waga to jest rzecz względna. No a jak jest z tym dopasowaniem do gracza? Zobaczcie sobie, słuchawki przodem widzimy bardzo dobre przyleganie, mikrofon jednocześnie możemy sobie dogiąć tak, żeby był dość blisko, więc dźwięk będzie zbierany dobrze. Patrząc od boku również wygląda to naprawdę ok, a od tyłu ponownie mamy dobre przyleganie na osobie o takiej drobniejszej budowie głowy. A teraz gracz o większej głowie, gdzie zobaczcie, ten pasek tutaj się rozciąga do maksimum. Zewnętrzny pałąk już prawie że dotyka głowy, ale jeszcze jednak nie, więc dla osób o dużych głowach, no tutaj na styk. Starczyło, ale na styk. Przodem wygląda to bardzo ok, mikrofon ponownie jest blisko ust, tak więc komunikacja powinna być na dobrym poziomie. Od boku wygląda to tak i od tyłu również jest przyzwoite przyleganie. Tak więc słuchawki są uniwersalne, tak na osoby o mniejszych, jak i większych głowach.
Ok, czas przetestować mikrofon. Na razie słyszycie jeszcze z mojego mikrofonu krawatowego, ale zaraz będziecie słyszeć właśnie stąd. Czułość ustawiona na sto procent i nagrywamy w programie Audacity. Nagrywanie poszło. Możecie zobaczyć przy okazji na wykresie, jaki jest poziom głośności. Tutaj według mnie jest całkiem ok, ponieważ dochodzi do około minus ośmiu decybeli, więc pod względem głośności przyzwoicie. Bardziej, że mówię takim normalnym głosem, nie krzyczę, więc jak ktoś ma bardziej donośny głos, no to będzie dużo bardziej słyszalny niż ja. Natomiast jeśli chodzi o samą jakość dźwięku, no to możecie ocenić, jak to w tej chwili wypada. No i też zróbmy chwilkę ciszy, posłuchajcie sobie, czy ten mikrofon albo generuje jakieś własne szumy, albo na przykład zbiera szum wiatraków komputerowych. Chwila ciszy. Myślę, że jest ok, bo tutaj skala za bardzo się nie ruszała, więc możecie ocenić sami, jak sprawdza się mikrofon tych właśnie słuchawek bezprzewodowych.
No i co z tymi elementami LEDowymi? Przycisk włącznika wystarczy szybko Dwa razy kliknąć wyłączamy, dwa razy kliknąć włączamy. Oczywiście bez LEDów słuchawki troszkę dłużej wytrzymają na jednym ładowaniu. A teraz będzie próbka komunikatów ze słuchawek przy na przykład włączaniu, wyłączaniu czy włączaniu trybu gamingowego, więc mikrofon teraz powędruje do nausznika i będziecie sobie słuchać.
Power off. Power on. Connected. Gaming mode. Disconnected.
A teraz sobie sprawdzimy, co ten tryb gamingowy właściwie daje. Puszczę Wam tą samą próbkę, będzie to materiał o długości około dziesięć sekund. Najpierw będzie bez trybu gamingowego, a potem z trybem gamingowym, więc sobie ocenicie. Natomiast mikrofon będzie w jednej słuchawce, więc dźwięk będzie w mono. Nie mam jakiegoś podwójnego mikrofonu, ale myślę, że i tak będziecie w stanie po tej próbce ocenić, jak dźwięk się ewentualnie zmienia. Tak więc spróbujmy, co z tego wyjdzie.
Kocham to miejsce.
Gaming mode.
Kocham to miejsce.
No i okej, mam nadzieję, że różnicę słyszeliście. Jedno, co jeszcze muszę przyznać, tak niestety trochę na minus, to, że te słuchawki mają bardzo wysoki poziom głośności, to jest akurat ok. Natomiast powyżej dziewięćdziesięciu procent jest już za głośno moim zdaniem i niektóre dźwięki łapią wtedy przestery, więc ten dźwięk drażni uszy. Więc moim zdaniem do tych dziewięćdziesięciu procent i tak jest wystarczająco głośno, a wtedy dźwięk nie ma żadnych przesterów i jest ok. No w tej cenie jak najbardziej myślę, że ponownie jest to rzecz, którą można wybaczyć. Jeszcze jedna rzecz, którą Wam chciałem pokazać, to ta płynność zmiany głośności, a raczej brak tej płynności. Więc włączymy sobie jakiś utwór i ponownie mikrofon trafi do słuchawki. Będę zwiększać poziom głośności i zobaczycie, jak to tutaj wypada w praktyce.
No doubt, 'cause you keep me where the stars are. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter.
Gaming mode.
No i ostatnia część naszej recenzji to wrażenia dźwiękowe. No i tutaj muszę przyznać, że te słuchawki grają naprawdę głośno, więc uważajcie na maksymalny poziom głośności. Tym bardziej, że są to słuchawki bezprzewodowe i żeby był aż taki poziom głośności, chyba dawno się nie zdarzyło. Więc ostrożnie, lepiej sobie włączać na na przykład pięćdziesięciu procentach mocy i dopiero stopniowo zwiększać głośność. Przede wszystkim te słuchawki zaskakują naprawdę mocnym, głębokim basem, natomiast ten bas, pomimo że jest naprawdę mocny, to nie dominuje pozostałych ścieżek. W tego typu utworach fragmenty wokalne wypadały również bardzo dobrze i pozostałe pasma, jak i instrumenty były dość czytelne, tak więc słuchawki spisały się całkiem nieźle.
Muzyka orkiestralna. To mnie troszeczkę zaskoczyło, ale słuchawki spisują się tutaj naprawdę poprawnie. Nie ma oczywiście jakiegoś takiego wielkiego wow, ponieważ są to jednak jakby nie było dość tanie słuchawki bezprzewodowe, ale jeśli chodzi o szczegółowość i jakość dźwięku, szczególnie wysokie tony, no to było całkiem, całkiem. Rock. No tutaj wiele słuchawek sobie nie radzi i także te poradziły sobie tak bardzo, bardzo przeciętnie, ponieważ wokale ok, natomiast jeśli chodzi o takie najważniejsze instrumenty w tej muzyce, gitarę elektryczną czy perkusję, no to brakowało im troszeczkę wyrazu, dynamiki, tak więc dla rockowców niekoniecznie. Fajnie, naprawdę fajnie, ponieważ mamy dynamiczne, mocne efekty specjalne, dość wyraźne dialogi i da się po prostu pooglądać swój ulubiony film czy serial i czerpać z tego dużo przyjemności. No i ostatnia kategoria, czyli gry komputerowe. Tu te słuchawki były najwięcej testowane, także w trybie gamingowym, który pozwala uzyskać nieco przestrzenności. Pomimo że na pudełku zaznaczone mamy tylko stereo, to moim zdaniem w trybie gamingowym ten dźwięk nabiera nieco przestrzenności i w grach ten tryb sprawdza się naprawdę fajnie. Wtedy możemy uzyskać naprawdę dobre pozycjonowanie, słyszalność kroków oraz dynamiczne efekty w grach, takie jak wystrzały, eksplozje i inne tego typu. Natomiast z uwagi na mocny bas, no to tego typu dźwięki mają też specyficzny pogłos. No i na koniec testów dźwięku jeszcze jedna ciekawostka, ponieważ jak to ja przetestowałem też te słuchawki nie tylko w trybie bezprzewodowym, do czego zostały stworzone, ale też w trybie przewodowym, co jest opcją. Mamy w zestawie kabel, ale zawsze można go zastąpić kablem lepszej jakości, ponieważ ten jest bardzo podstawowy i powiem Wam, że przy połączeniu przewodowym te słuchawki grają naprawdę dobrze. Mam wrażenie, że bas był nieco słabszy, ale cały czas naprawdę dobry. Natomiast w niektórych zastosowaniach, na przykład do słuchania muzyki, po przewodzie te słuchawki sprawdziły się zwyczajnie lepiej. Więc gdybyście zdecydowali się na zakup tych słuchawek, no to koniecznie przetestujcie sobie też tryb przewodowy, który naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. Tak więc można z tych słuchawek korzystać hybrydowo, ponieważ jeśli nie macie Bluetooth w komputerze i nie zamierzacie modernizować komputera o odpowiedni adapter, to do komputera możecie korzystać przewodowo, a na przykład do telefonu, do tabletu czy do laptopa korzystać sobie bezprzewodowo. Myślę, że jest to ciekawa opcja. Ok, tak więc kilka niewielkich mankamentów by się znalazło. Maksymalny poziom głośności jest moim zdaniem przesadzony i dźwięk nie zawsze bywa czysty przy maksymalnym poziomie głośności, natomiast jest on bardzo wysoki. Trzeba przyznać, że nawet producent mógł się nie kusić o dodawanie tutaj tej mocy tak troszkę na siłę, ponieważ nawet na około osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent mocy te słuchawki są naprawdę głośne. Jak sprawdza się mikrofon? Mieliście tutaj okazję posłuchać, więc ocenę pozostawiam Wam. Minusikiem jest też naturalnie mniejsza redukcja hałasów z tła, ponieważ mamy tutaj wygodne, oddychające pady z materiału, ale które jednocześnie nie blokują tylu hałasów, co pady z ekoskóry, więc troszkę gorsze wygłuszenie. Jeszcze jedna taka ciekawostka, że te słuchawki, jeśli po prostu zdejmiemy, zapomnimy wyłączyć, no to ja tutaj czekałem ponad godzinę i one się same nie wyłączyły, więc może mają jakiś timer, ale moim zdaniem powinny się wyłączyć po maksymalnie trzydziestu minutach nieaktywności, a to się nie stało, więc to akurat tutaj mogłoby być troszeczkę poprawione. No i jeszcze jeden aspekt, są to słuchawki naprawdę tanie, jeśli chodzi o słuchawki bezprzewodowe, natomiast mają tylko i wyłącznie Bluetooth, czyli nie ma żadnego adaptera w zestawie, dzięki któremu możemy połączyć te słuchawki z komputerem. Trzeba mieć w komputerze Bluetooth, no ale nawet licząc z tym adapterem wychodzi tanio za słuchawki, które są wygodne, lekkie, dobrze wykonane i zapewniają naprawdę fajny dźwięk. Plus ta opcja dźwięku tak zwanego gamingowego, czyli po prostu dźwięk robi się taki bardziej przestrzenny, też w praktyce moim zdaniem wypada tutaj naprawdę fajnie. Tak więc nie jest to na pewno najbardziej idealny produkt świata, ale patrząc na cenę i na możliwości, no to wypada to tutaj naprawdę solidnie. I pamiętajcie, że dla Waszej wygody są przygotowane specjalne linki w opisie filmu. Jeśli byście chcieli sobie chociażby sprawdzić, gdzie w tej chwili te słuchawki są najtaniej, no to klikając w link się tego od razu dowiecie, więc zachęcam do tego. Podzielcie się także komentarzami, co myślicie o tym sprzęcie, jak on wypada na tle droższych konstrukcji. No i jeśli doceniacie te wiele godzin pracy, które poświęciłem na przygotowanie i zmontowanie tej recenzji, to będę wdzięczny chociażby za zostawienie łapki w górę, to już będzie coś. No i będzie także fajnie, jak zasubskrybujecie mój kanał. A dzisiaj to wszystko, życzę Wam dobrego dnia, trzymajcie się.